Szczęść Boże, witajcie. Mamy dzisiaj niedzielę, 15 lutego i posłuchajcie fragmentu z Księgi Syracydesa. Jeżeli zechcesz, zachowasz przykazania, a dochować wierności jest jego upodobaniem. Położył przed tobą ogień i wodę, co zechcesz, po to wyciągniesz rękę. Przed ludźmi życie i śmierć, co ci się podoba, to będzie ci dane. Ponieważ wielka jest mądrość Pana, potężny jest władcą i widzi wszystko. Oczy Jego patrzą na bojących się Go. On sam poznaje każdy czyn człowieka. Nikomu nie przykazał być bezbożnym i nikomu nie zezwolił grzeszyć. To, co dzisiaj ujmuje mnie w tym fragmencie, to ta niesamowita wolność. Pan Bóg daje wybór człowiekowi. Pan Bóg mówi, to czego chcesz, czego pragniesz, po to sięgniesz, po to wyciągniesz rękę. Ta wolność, którą Pan Bóg daje człowiekowi, wypływa z Jego miłości. Bóg daje tak wielką wolność, ponieważ tak bardzo nas kocha. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Dobrego dnia. Szczęść Boże.